Klaps! I lecimy dalej.
Burknął.
Burknął, no. Majster, co sobie klapków nie zedrzesz? Co chcesz łysy znowu? Co mi tu breakdance'a tańczysz, gościu? O co ci chodzi? Chłopie, zaczynasz mnie denerwować. Siadaj tu i nie przeszkadzaj mnie. No. Ale tam zadymili, ja cię sunę. Dobrze, tam pirotechnik nasz ogarnięty jest w tym. No powiedzmy, że ogarnięty. Dobra, kochani, ostatnia scena, którą będziemy kręcić na dwóch kołach. Już sunie do nas Piotrek, sunie do nas Kacper. Oni za momencik spróbują wykonać jedną z najtrudniejszych scen, jakie tylko na dwóch kołach wykonać można. Będzie to mianowicie 360 stopni synchronicznie właśnie na dwóch kołach, kochani. Oni za momencik wystartują do tego kółeczka. W zasadzie już startują, a ja się pytam, gdzie jest doping? Dajcie coś od siebie, dobra, zobaczmy, to już połowa za nami. Okej, widzę dojazd reszty pomału tam. Dobra, kochani, dajcie im jeszcze jakieś brawka i teraz jak będą lądować, to wielki, wielki hałas. Uwaga! Dojazd reszty, lądowanie, hałas i cięcie!